No siema, z tej strony BeJker, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie na centrompvp i gramy na trybie Castle. I co, i wbijamy sobie jakieś 1900 ranku. Podbijamy zamki, więc fajnie będzie. No co, podbijamy albo bronimy zamku, średniowiecze, w sumie lubię ten tryb. Mam koksika dodatkowego refika, więc jest git. No to co, a w sumie patrzcie, co robię. Nawet, o, patrzcie, co zrobię. O, tak. Kupię sobie jednorazowego więcej koksa. I dwa razy, nie no, raz refika wystarczy, bo potem jest drogo. Dobra, także widzimy się już w odcineczku. Dobra widzowie, więc jesteśmy już na areneczce, niestety ja jestem tym głupim broniącym, czy jak on tam ma? Ja jestem broniącym? Ta broniącym jestem, więc słabiutko nie lubię, wolę atakującego. Ale też lubię bardzo bić takiego tutaj, tego o. BeJker ma aima w tą grę, w tej grze. Myk. Myk. Kolejny dostał. Kolejny dostał. Aj. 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 Dobra, widzicie, BeJker tutaj będzie łucznikiem wyborowym. Łucznictwo wyborowe. Trzech mi goni jednego. Czterech! Jeszcze czego? Zostaw! Aj. Kurde. Dobra, zostawię owieczkę. Nic mi nie zrobiła. Biję ich, biję ich. Dawajcie, rozwalamy. Czy mamy przewagę szczerze nad nimi? Bo nas jest... A, w ogóle wbije dwa karanku. Fajnie, fajniutko by było. I pewnie się dziwicie, czemu też... A w sumie już nie... A nie wiem, co chciałem powiedzieć, zapomniało mi się. O kurde, aj. Muszę opylić refila, bo będę miał tutaj przypał. No gdzie tutaj? Gdzie mi bijesz kolegę? Gdzie mi kolegę bijesz? Zostaw, powiedziałem. No i już koksa zjadł. No musiałeś, serio? Musiałeś, musiałeś, musiałeś? Zadałem pytanie, czy serio musiałeś? Musiałeś, ja cię i tak będę bił. Ja cię i tak biję. Chłopie, i tak cię rozwalam. Rozwalamy go. Widzowie, dawajcie, niszczymy go. Chłop mi kolegę bije. Kurde, zjadł. Ja się wolę tutaj podlać i nie wiem, czy jest refila, czy... Dobra, na razie nie będę ja trefa. O, chłop koksa, koks, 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 koks. 3v1. <laughs> No. Taki los. Już 2v1, dobra. Tylko jego koledzy to pewnie... O, gdzie mi z tym? O, halo. Ziomek, co mi zamek tu mój chce. O, dobra, naucz się wystrzelać. O, asystent. Widzicie, bo im generalnie ciągle fragi kradną, jak gram. A ten chłop 9 stranku to free kill ma być taki trochę. Tylko pytanie, czy chłop koksa zjadł, czy nie. Bo to od tego wszystko zależy. Dobra, na razie nie zjadł.
O, dawaj, kozaku. Tupim jakiś. No chłop już koksa zjadł. Dobra, idź tam. Idź tam, pij gumisoczek. Idź pij gumisoczek. Idź pij gumisoczek, powiedziałem. Po gumisoczek. Ty ziomek. Nie szalejesz zbytnio? Ty, no dobra, ja nie wiem, co mam robić. Dobra, jem refa. I bijemy Nubiusza. No, no, chole, ziomek, ogarnij się z tym swoim syfem rudym. Jezus, głupi jestem. Chciałem się podlać wodą i walnąłem tego. Dobra, ale chyba żarty, że sobie tak walnąłem głupio perłę. Aj. Co chłop kolejnego koksa uwalił, czy mi się wydaje? Bo ja generalnie jeszcze w gierce ani jednego koksa nie zjadłem. Gonimy chłopa. Ty gdzie ty biegniesz? Chłop co robi? Dobra, niszczę go. Teraz go niszczę. Dobra, Ez. Dobra, frag. O! O! GG. GG widzowie i co? Widzimy się w kolejnym zamku. Dobra widzowie, więc co? Niestety znowu jestem... Jezus, zamurowałem sobie wodę. Dobra, biorę tą wodę, nie ma co. Wkurzyłem się, bez tego. Bez wody to ja nie gram w tą grę. Nie ma sensu grać na centrum bez wody. Tak wam powiem. A ja sobie tutaj ukradnę wodę. Spoko. Więc git, git, git. Prawda? Git. Każdemu odpowiada. Myślałem, że chłop tam jest, a to nie był chłop, tylko tego. Chciałbym być tak... Wy sobie ze mnie żarty chyba robicie, że... Nie, proszę, nie. Proszę was, nie. Nie róbcie mi tego. Aha, dobra. A. Jeszcze wybuchło, to są chyba żarty. Jezus Maria. Jezus Maria. Dobra, wyjdę stąd, wyjdę, tylko nudy będą teraz długo. Sorry, że ostatnio live nie ma, ale jest taki gorąc, że mi się nie chce po prostu robić nic innego niż usiąść, nagrać, potem sobie coś zmontować, zrobić miniaturkę, potem pograć. Nie chce mi się nic innego robić po prostu. Mam nadzieję, że rozumiecie to. Dobra, jak minutę będę wychodził, to nie będzie źle. Tak w sumie. Bo no na razie to wychodzę może z minutę już, więc tak 2 na 10.
Można już budować? No jeszcze 4. No serio wywaliliście kolejne TNT tutaj? Wy sobie ze mnie żarty robicie. A ja już jeszcze głupi jestem, nie umiem. Dobra, ty się zrajdżowałem na chłopa. Dobra, dawaj, taki dobrze. Takie kozaki, nie? Takie kozaki, będą 2v1 klepać. No i chłop już koksa zjadł, no chyba żarty, dobra. Jakie snoby to są. O kurde! Ty, bo na jednym serduszku zjadł, bo bym się zagapił. Dobra, klepiemy BTW Alana. Ty, ale wy sobie ze mnie żarty robicie, że ja tyle czasu wychodziłem tylko po to, żeby teraz, no. Tylko po to, żeby teraz tu mnie zapchnięto? To są żarty. Dobra, prawie padł, prawie padł. Ej, nie gadajcie, że wszyscy są w beczce. O, chłop się chce zemścić chyba za tamtego deda słodziutkiego. Dzięki za ranking, chłopku. Mordo, mordo, dzięki za ranking. Naprawdę się przydał. No, dawaj, Buko, taki dobry jesteś, taki dobry Buko jesteś, taki... No, nie, no dobra. To ty, ja BTW Ala naklepałem i nawet asysty za niego dostałem, no halo. Ty. Ty, ja widziałem, że chłop tam wyszedł jeden. Mi się wydaje. Idziemy oblukać. O, wracaj, kolego, kolego. No nie, no kolego, wracaj. No wracaj, kolego. Kolego, ja nie gryzę. Ty gdzie chłop jest? Dawaj, dawaj, no. No, dawaj, taki dobry przecież jesteś w tą grę. Taki kozak, taki najlepszy przecież w tą grę. The best in this game. Ty, a chłop coś zjadł, czy jak? Bo chłop jest chyba jakiś pijany, nie? Ty, dobra, muszę koksa zjeść znowu, ja będę na koksach jadł. On zdechnie, jestem tego pewny. On zdechnie, ja jestem tego w 100% jestem w 100% przekonany, że chłop tutaj padnie, bo on już koksów mi się wydaje nie ma. Więc jest gicik, easy, easy frag, mi się wydaje. No chłop jest klepany, no nie ma co do... Dobra, GG. Easy fragens. I wbite 2 karanku, 2017, jeszcze 3 i mamy rok tego, no. Git jest, dobra. Dobra, dobrze, dobrze jest. Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeśli tak, o kurde, antywirus mi wyskoczył. <laughs> Fajnie na pożegnaniu. O kurde, jakieś awasty wyskakują.
Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. I możecie też napisać tam na dole w komentarzu, jak wam tam mija dzionek, jak wam mijały wakacje. Bo mi na przykład bardzo fajnie, jutro nad morze jadę i to jest taki odcineczek na zapas, więc spoko. Także co? No to widzimy się. Narka!